Witam wszystkich, nazywam się Mariusz Gajdzik i na moim kanale mówimy o filmowaniu, fotografii i wszystkim tym, co z tym związane. Dziś zrobimy sobie recenzję mikrofonu, który został mi wysłany do testów przez Fototechnikę, za co bardzo dziękuję. I jest to bardzo ciekawy mikrofon, który ma bardzo ciekawe opcje, których nie widziałem w innych mikrofonach na rynku. Jest to Comica Traxshot. Zacznijmy od tego, co dostaniemy w zestawie. Pierwsze, co widzimy po otwarciu pudełka, to etui na cały mikrofon, takie twarde etui zasuwane i dla mnie to jest już pierwszy plus, bo przy mojej recenzji Comica Boom XD, czyli bezprzewodowych mikrofonów od Komiki, mówiłem o tym, że fajnie byłoby, gdybyśmy mieli takie etui przy mikrofonach. Tutaj to mamy, więc Comica chyba słucha użytkowników, słucha recenzji i w tym zestawie mamy etui. Pierwsze, co widzimy w tym etui, to jest mikrofon. Jest to mikrofon z dwoma kapsułami, ale o tym więcej za chwilę. Następną rzeczą jest kabel do aparatu. Drugą rzeczą jest kabel do smartfona, który działa też z laptopami i tabletami. Mamy też kabel USB do USB-C, który służy nam do ładowania, więc super, bo wszystko powinno być w danym momencie na USB-C. Dostajemy też dwie osłonki przeciwwiatrowe na obydwie kapsuły. I to jest kolejny plus jak dla mnie, bo nie zawsze dostajemy to w zestawie z mikrofonami, które kupujemy. Oprócz tego znajdziemy też całą papierologię, takie rzeczy jak instrukcja obsługi, gwarancja, jakieś tam naklejki i tego typu rzeczy. Comica Traxshot to mikrofon superkardioidalny typu shotgun. Znaczy to tyle, że mikrofon jest bardzo kierunkowy. Jeżeli na coś go nastawicie, to tam będzie zbierał dźwięk i nie powinien zbierać dźwięku z boku. Aczkolwiek jednym z największych trików tego mikrofonu jest to, że ma on cztery tryby nagrywania. Pierwszy tryb to tryb mono, czyli taki tryb jak w każdym innym mikrofonie typu shotgun, czyli jest to taki standardowy tryb, gdzie nagrywacie w mono i nagrywacie tylko wyłącznie naprzeciwko mikrofonu. Drugi tryb to tryb stereo w 30 stopniach i rozstawiacie sobie wtedy te dwie kapsuły w 30 stopni i nagrywacie audio stereo. Mamy też tryb stereo 90 stopni, który rozszerza ten To stereo do 90 stopni, jak sama nazwa wskazuje, i wtedy możecie nagrywać na przykład dźwięki otoczenia, jeżeli chcecie nagrać taki dość przestrzenny dźwięk i dźwięk z lewej i z prawej, i to już naprawdę będzie tak dość rozdzielone, a przy 30 stopniach to będzie bardziej się mieszało między tymi kanałami lewy i prawy. I ostatni tryb, i według mnie jeden z bardziej interesujących trybów, to tryb dwukierunkowy, czyli jedna kapsuła skierowana do przodu, jedna do tyłu, i uważam, że tutaj ten tryb jest dość ciekawym rozwiązaniem dla vlogerów albo ludzi, którzy nagrywają na przykład wywiady z dwoma osobami i chcą po prostu postawić mikrofon między nimi, jeden skierowany w jedną stronę, drugim w drugą stronę, w drugą osobę, w jedną osobę, w drugą osobę, o to mi chodziło. I wtedy nagrywacie na dwóch różnych kanałach dwie różne osoby. I uważam, że jest to fajne rozwiązanie, szczególnie pod wywiady, jeżeli chcecie jakiś taki szybki setup typu shotgun lub do vlogowania. Ale jeszcze te wszystkie tryby za chwilę sobie przetestujemy, więc zobaczycie sobie, jak to działa. Cały mikrofon jest wykonany z metalu i jest to dla mnie bardzo fajne rozwiązanie, bo mikrofon nie powinien się zniszczyć łatwo, przy upadku nie powinien pęknąć, jak na przykład mikrofon z plastiku, więc jakość wykonania jest tu też na plus. I przy tej konstrukcji z metalu mikrofon waży tylko 130 gram, więc jest to też taki dość standardowa waga, jeśli chodzi o mikrofony tego typu i dość niewielkich wymiarów. Nie jest to duży mikrofon, jest naprawdę dość kompaktowy. Jeśli chodzi o cenę, to Fototechnika wyceniła ten mikrofon na polskim rynku na 849 zł. Prawdopodobnie możecie go znaleźć trochę taniej na AliExpress, aczkolwiek pewnie będziecie musieli czekać na dostawę, ale jeżeli chcecie czekać, to może i warto. Ale ja polecam zamawianie od Fototechniki, wtedy macie gwarancję na polskim rynku, nie powinniście mieć żadnych problemów z tym związanych, więc polecam kupować od polskiego dystrybutora, którym jest Fototechnika. Mikrofon posiada także wbudowaną baterię, w taki sposób działa. Jest to bateria, która według producenta powinna wystarczyć nam na 20 godzin i uważam, że jest to naprawdę długi czas nagrywania i nie powinniście mieć problemu z tym, że zabraknie Wam baterii. Ale wtedy, kiedy macie taki problem, możecie go spokojnie podłączyć do powerbanka i ładować w czasie, kiedy nagrywacie, lub po prostu podłączyć do powerbanka na 3 godziny, czy nawet do ładowania na 3 godziny i wtedy macie naładowany mikrofon w pełni i możecie go używać znowu bez żadnego problemu. Więc 3 godziny ładowania, 20 godzin nagrywania.
Dobra opcja, myślę, że nie powinniście mieć problemu z tym i na ile starcza nam bateria i z długim czasem ładowania. Na górze mikrofonu, oprócz tego, że mamy nasze kapsuły mikrofonowe, znajdziemy też pokrętło do zmieniania poziomu nagrywanego dźwięku. Oprócz tego znajdziemy też wyświetlacz, tak w sumie trochę z góry, trochę z tyłu, który pozwoli nam na sprawdzenie trybu, w którym jesteśmy, sprawdzenie poziomu nagrywanego dźwięku, tego, czy mamy włączony low pass filter i tego, czy nasz mikrofon jest włączony i tego, jaki mamy stan baterii, więc właściwie wszystko, co chcielibyśmy wiedzieć, jest wyświetlane na tym ekranie. Obok wyświetlacza znajdziemy też dwa przyciski, jeden do włączania i wyłączania mikrofonu, jak i do włączania i wyłączania tego filtra dolnoprzepustowego i drugi do zmiany trybów tego mikrofonu. I po zmianie trybów widzicie je na ekranie, więc też nie będzie problemu zastanawiać się, jaki tryb w danym momencie mamy. Aczkolwiek fajnie byłoby tutaj, jakby te tryby same się przełączały po tym, jak przestawimy mikrofon do odpowiedniej konfiguracji, ale tak to nie działa niestety, a może i stety, nie wiem. Powiedzcie mi w komentarzach, co wy myślicie. Po lewej stronie mikrofonu znajdziemy wyjście, którym podłączymy nasz mikrofon do aparatu, smartfona, laptopa czy jakiegokolwiek innego urządzenia, jakie sobie wymyślimy, jak i port USB-C, który posłuży nam do ładowania i do wgrywania nowego oprogramowania, więc tutaj też jest taka opcja wgrania nowego oprogramowania. Czy takie wyjdzie, tego nie wiemy, ale w razie czego jest taka możliwość. Co jest też super, to po prawej stronie znajdziemy wyjście na słuchawki, więc jeżeli nie macie w swoim aparacie, na przykład w jednym z A6000 czy tego typu aparatach wyjścia słuchawkowego, to możecie monitorować audio dzięki temu mikrofonowi, więc to też jest super rozwiązanie i chwaliłem to już też przy recenzji Comica Boom XD, bo myślę, że fajnie, że jest coś takiego. Na przykład ja w swoim A6400 nie mam monitorowania audio, a często przy jakichś profesjonalnych produkcjach to się przydaje, bo nie chcemy nie wiedzieć, czy nasze audio się nagrywa, czy nie. Na spodzie aparatu znajdziemy mocowanie do hot shoe, który ma specjalny system przeciwwstrząsowy, który działa jak powinien i jest bardzo kompaktowy w porównaniu do innych tego typu rozwiązań.
Raz, dwa, trzy to jest test mikrofonu Comica Traxshot w trybie mono. Raz, dwa, trzy to jest test mikrofonu Rode Video Micro. Raz, dwa, trzy to jest test mikrofonu Rode Wireless Go ze SmartLav Plus. Raz, dwa, trzy to jest test Comica Traxshot w trybie mono z filtrem dolnoprzepustowym. Raz, dwa, trzy to jest test Comica Traxshot w trybie 30 stopni stereo. Raz, dwa, trzy to jest test Comica Traxshot w trybie 90 stopni stereo. Raz, dwa, trzy to jest test Comica Traxshot w trybie dwukierunkowym. Raz, dwa, trzy to jest test Comica Traxshot w trybie dwukierunkowym. Raz, dwa, trzy to jest test mikrofonu Comica Traxshot w trybie mono i właśnie vloguję na nim i tak to właśnie brzmi. Raz, dwa, trzy to jest test mikrofonu Comica Traxshot podczas vlogowania na trybie 30 stopni stereo i jestem w lesie, vloguję i tak to właśnie brzmi. Raz, dwa, trzy to jest test mikrofonu Comica Traxshot w trybie 90 stopni stereo i tak brzmi podczas vlogowania w lesie. Raz, dwa, trzy to jest test mikrofonu Comica Traxshot. Teraz jestem za kamerą i jest to test w trybie dwukierunkowym i Martyna powie nam teraz, co robimy.
Cześć, cześć, z tej strony Martyna. Testujemy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy to jest test mikrofonu Comica Traxshot. Teraz jestem za kamerą i jest to test w trybie dwukierunkowym i Martyna powie nam teraz, co robimy.
Cześć, cześć, z tej strony Martyna. Testujemy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Więc po tym teście możecie sami ocenić, czy jest to mikrofon dla Was, czy nie. Jeśli chcecie znać moją opinię, to uważam, że jest to naprawdę dobrej jakości mikrofon. Jest to mikrofon, który ma naprawdę fajną opcję z tym nagrywaniem do przodu i do tyłu. Ja na pewno będę tego używał przy tworzeniu swoich jakichś tam vlogów czy tego typu form. Pewnie będę go używał też w studio, bo jest to jednak trochę lepszej jakości mikrofon według mnie niż Rode Video Micro, więc w kolejnych wideo pewnie będziecie słyszeli mnie z tego mikrofonu, więc ja na pewno będę go używał w danym momencie. Zobaczymy, czy przyjdzie coś ciekawego, innego mi testować i wtedy go zastąpię. Jedyny minus, jaki znalazłem tutaj w tym mikrofonie, to fakt, że nie ma on automatycznego włączania i wyłączania razem z kamerą, tak jak niektóre mikrofony od Rode'a, na przykład Rode Video NTG, który bardzo chciałbym przetestować i zobaczyć, jak brzmi na moim głosie i jak wygląda sprawa z nagrywaniem na przykład właśnie w tym studio, ale w danym momencie naprawdę jestem usatysfakcjonowany z tego mikrofonu i z tego, jak brzmi, więc jeśli pytacie o moje polecenie, to polecam z czystym sumieniem Comica Traxshot. Możecie znaleźć linki w opisie, w których znajdziecie trochę więcej informacji na temat tego mikrofonu, jeśli jakiś nie podałem. Chyba podałem wszystko, ale jeżeli nie, jeżeli chcecie zobaczyć jakieś zdjęcia i nie wiem, może kupić ten mikrofon, to zostawię tam linki. Będą to linki partnerskie, więc jeśli ich użyjecie, to wspomożecie mój kanał, ja dostanę parę groszy, wy nie zapłacicie nic więcej. Dzięki wielkie, jeśli używacie tych linków, bo to pomaga. Jeśli podobało Wam się wideo, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek, to naprawdę pomaga. I mam nadzieję, że zobaczycie też mój Instagram, wrzucam tam trochę więcej kontentu, więc wpadajcie na Instagram, jeżeli macie jakieś pytania, możecie je zadać tam lub w komentarzach. I mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.